Zarembę, Pietrzyk Boxing Team.
Bartosz Zaremba, jak Państwo słyszeliście.
I do narożnika czerwonego zapraszam Patryka Misiuna, Landowski Boxing Team. Zawodnicy walczyć będą w kategorii do pięćdziesięciu dwóch kilogramów.
Patryk Misiun, Landowski Boxing Team.
Jako że są to kadeci, będą walczyć trzy rundy po dwie minuty każda.
Kategoria wagowa do pięćdziesięciu dwóch kilogramów. Obaj uczestnicy tego pojedynku. Dariusz Mitrowski, już wspominaliśmy o nim, bo rzeczywiście jako sędzia jeden z lepszych polskich arbitrów, uważam. Miałem swego czasu przyjemność i zaszczyt razem z nim sędziować na turnieju Gazety Pomorskiej, zwanym później Pucharem Prezydenta, na Mistrzostwach Europy, na turnieju Feliksa Stamma. I zawsze Darek był bardzo uczynnym kolegą, ale przede wszystkim był dobrym sędzią, bo to w kontekście wydarzeń ringowych jest najważniejsze.
Ring wolny, runda pierwsza.
Ring wolny, runda pierwsza. No tutaj reprezentant klubu Pietrzyk Boxing Team, Dariusz Zaremba, ruszył do przodu.
A no tak, bo się mieści puszczać, to fajnie.
Szanowni Państwo, Albert Dragon Sosnowski, były profesjonalny mistrz Europy, były challenger do y, światowego tytułu wszechwag. Dzisiaj w hali Gwardii. Albert, bardzo dobrze, że tu jesteś z nami. Powiedz, co u Ciebie w tej chwili słychać?
Witam Was bardzo serdecznie. No teraz y, też y, zająłem się boksem. Jestem trenerem, właśnie też również współpracuję tutaj z Łukaszem Landowskim, który jest organizatorem tej kolejnej gali na hali Gwardii. Widzimy hala Gwardii z tradycjami, więc cieszę się, że ciągle ten boks jednak towarzyszy tej hali Gwardii, bo naprawdę tutaj się odbywały świetne walki, mecze ligowe. Warto o tym powspominać, ale to może kiedy indziej. A ogólnie wszystko bardzo dobrze, jestem zdrowy i mam zamiar też właśnie razem z Łukaszem wychować kolejnych zawodników, którzy będą reprezentować nasz, nasz kraj na arenie międzynarodowej.
Czyżby kolejny Dragon w wadze ciężkiej?
Miejmy nadzieję, że tak, natomiast e, polski, polski boks amatorski, teraz olimpijski, jest w bardzo dobrych rękach. Prezes Grzesiek, Grzesiek Nowaczek i jego wspólnicy robią naprawdę świetną robotę. Byłem wczoraj na Suzuki Boxing Night i naprawdę widzę, że jest ciągły postęp. Wojtek Bartnik e, naprawdę trzyma kadrę w ryzach i chłopaki biorą z niego duży autorytet i jego praca przynosi efekty i miejmy nadzieję, że kolejne wielkie imprezy w końcu zakończą się dobrymi wynikami i medalami polskich zawodników.
Tym bardziej, że będzie to fantastyczne uhonorowanie stulecia istnienia Polskiego Związku Bokserskiego, które już za rok.
Przede wszystkim tak, właśnie za rok, tak jak wspomniałeś, jest stulecie Polskiego Związku Bokserskiego. Wczoraj było trzydziestolecie ostatniego naszego medalu olimpijskiego, który właśnie wywalczył Wojtek Bartnik. Więc najwyższy czas, żeby ten polski boks mężczyzn wrócił do, na, na najwyższe laury. Natomiast boks kobiet, tak jak wiemy dzisiaj, ma się świetnie. Słyszeliśmy Aneta Rygielska, srebrny medal mistrzostw Europy. Dziewczyny też walczą się w finałach, więc naprawdę miejmy nadzieję, że ogromne sukcesy przed nami. Cały boks jest w dobrych rękach i będziemy teraz mieli kolejne sukcesy naszych zawodników i zawodniczek.
Albert, dziękuję bardzo, życzę przyjemnego oglądania, ale i pracy, bo wiedziałem, że tam koło narożnika się kręcisz. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się za polski boks. Jesteśmy w dobrych rękach i największe sukcesy tylko przed nami. Po- dziękuję.
Dziękuję.
Trzecia runda.
Albert Sosnowski, proszę Państwa, o światowy tytuł w boksie zawodowym w wadze ciężkiej potykał się z jednym z braci Kliczko. No właśnie, z którym? To takie pytanie do kibiców. Mam nadzieję, że nie zapomnieliście. W każdym razie Albert, z tego co pamiętam, nie boksował amatorsko, zajmował się kickboxingiem, do boksu zawodowego przeszedł prosto właśnie z tamtej dyscypliny, ale przyznać trzeba, że tytuł mistrza Europy wszechwag na profesjonalnym ringu to jest wynik, który musi budzić szacunek. No. Udane akcje Bartosza Zaremby. Obaj chyba troszeczkę się zmęczyli. Zresztą zwróćcie Państwo uwagę, w tym momencie chyba usłyszeli moje słowa, bo w końcówce jeden i drugi postanowili postawić przysłowiową kropkę nad i.
I dziękujemy bardzo zawodnikom za emocjonującą walkę. Za chwilę nastąpi ogłoszenie werdyktu sędziowskiego.
Zadowolenie w obu narożnikach. Trenerzy swoim podopiecznym nie szczędzą pochwał. Za chwilę zobaczymy, które pochwały dodatkowo jeszcze nagrodzone będą zwycięstwem.
Szanowni Państwo, w zakończonym przed chwilą pojedynku stosunkiem głosów dwa do jednego zwycięża Patryk Misiun, Landowski Boxing Team.
I znowuż dwa do jednego. Patryk Misiun. No, świadczy to o tym.
Stosunkiem głosów dwa do jednego zwycięża Patryk Misiun, Landowski Boxing Team.
No cóż, no, pomyłki zdarzają się wszystkim, także ja bym tutaj nie robił z tego zamieszania. Werdykt ogłoszony prawidłowo. Patryk Misiun stosunkiem głosów dwa do jednego.
Jeszcze raz gorące oklaski dla zawodników.